Fever I Q, coś, co może pokazać Ci niedostępną funkcję transferu jednostek oraz dać jakąś możliwość ubiegania się o weryfikację konta. Co prawda jest to aplikacja, która może wskazać, jakie jest zagrożenie koronawirusem w okolicy, ale nie po to na nią zwracam uwagę. Mnie nie interesują dane czy wyniki, ale to, do czego służy Fever I Q z punktu widzenia użytkownika Pi. A odkryłem, że po pierwsze można dzięki tej aplikacji zobaczyć, jak wygląda transfer jednostek. Niestety tylko w jedną stronę, bo by można było wysłać Pi, trzeba wpierw przejść weryfikację K Y C. Ale sprawdzając możliwości Fever I Q, odkryłem, że daje ona także możliwość ubiegania się o K Y C. Jednak od razu ochłodzę Twój zapał. Ubiegać można się, co nie oznacza, że Pi Network w jakikolwiek sposób zareaguje, bo na sto procent K Y C jest przeprowadzane obecnie na zasadzie przypadku czy doboru losowego, a nie jakichkolwiek kryteriów merytorycznych. Gdzie szukać Fever I Q? W menu jest pozycja aplikacji Pi. Otwiera się zakładka, na której widzimy czat i Fever I Q. Następnie otwiera się kolejna zakładka zewnętrznej firmy. Jeśli wybierzesz przycisk uczestnictwa, otworzy się ankieta. To znaczy otworzy się albo i nie. U mnie na telefonie się nie otwiera, tak samo jak czat zresztą. Jeśli masz takie same problemy, to możesz to zrobić na laptopie. Po wypełnieniu ankiety wybierasz przycisk przesłania tysięcznej części Pi na Twoje konto. Najciekawsze, że teraz w menu pojawi Ci się ikonka transferu, której wcześniej nie było. Powstanie także nowa zakładka z transferami, jakie otrzymałeś, a do których możesz przejść właśnie wybierając tę ikonkę w menu. Ale także nowy transfer będzie sygnalizowany przy Twoim liczniku Pi, także stąd przyciskając liczbę jednostek można przejść do zakładki transferu. Bez weryfikacji K Y C Ty nie możesz wysłać nikomu swoich jednostek Pi. Odkryjesz to wracając do Fever I Q, gdzie można im podarować jakąś liczbę jednostek. Ale gdy chcesz to zrobić, to wyskoczy informacja, że nie jesteś uprawniony bez K Y C. Tylko jedno, jeśli chcesz przesłać część Pi, jakiś ułamek, to pamiętaj, że w U S A używa się kropki. Jeśli użyjesz przecinek, to wyskoczy błąd. Przy tej nieudanej próbie wysłania datku można ubiegać się o K Y C.
Pokazuje się dosyć głupkowata ankieta, której i tak nikt nie przeczyta. Niemniej możesz spróbować, może akurat będziesz miał więcej szczęścia niż ja. Ja wypełniałem podobną informację tu i przy aktywacji node, czyli węzła, i od wielu dni nie widzę żadnej reakcji, stąd uważam, że K Y C jest obecnie robione wyłącznie losowo.